Witamy, kolejna nocka przed nami. Dzisiaj też do ósmej rano, nie wiem. Ale jedziemy na ostrym koksie. A to wszystko, że panu Arturowi Olszyńskiemu i mi pomylił się deadline. Miał być hmm, szesnastego grudnia ten deadline. Ale nie, pomyłka. Mamy... Co dzisiaj jest? Wtorek.
Co dzisiaj jest? Dzisiaj jest już środa.
Środa. No to mamy pięć dni na deadline. szesnastego grudnia, pięć dni co za różnica po prostu. To co w miesiąc pociśniemy w pięć dni, tak? Przepraszamy Tomka za to oczywiście, bo przez to nie możemy pomagać mu w naszych projektach. Publiczne pozdrowienia, bo na Facebooku będzie, cholera, nie uczesałem się, no ale będzie na Facebooku. Arturze, pokaż siebie, jak wyglądamy po kilku nockach.
Ja mam pokazać siebie? A po cholerę, jeszcze się ludzie przestraszą.
No, pokaż siebie. Ty brzydki jak zwykle, więc nie ma, nie martw się.
<laughs> Jestem brzydki jak zwykle, ale brzydszy ode mnie.
Ale poezja, dlatego ja muszę jechać na ostrej muzie, tylko to mnie powstrzymuje. Kawa. Hmm. Trzy fusy po herbatach, nie wiem co one tu robią. Okej, dobra. Ale jedziemy ostro. Jakieś bandaże. Masakra, no ale damy radę, tak? My nie damy. Kodu nie pokazuj, bo będzie plagiat.
Nie, design pokazuję.
O, i jeszcze jedno.
Pokazuję design naszej aplikacji.
Dobra, tam witaj. Cicho, bo to ja byłem autorem, nie pokazuj, bo nie ma się kim chwalić. Ale w każdym razie, jak będziecie kiedykolwiek pisali do web serwis, pod Androida, web service klient dokładnie, pod Androida.
Pod Androida. Pod Androida. No nie.
Błagam was. Lubiłem ten system operacyjny, no ale teraz nie wiem, dlaczego on jest taki słaby.
No słaby jest.
To jest tak się pod niego kiepsko pisze, że to poezja. Maemo, Windows Phone siedem, no wszystko, tylko nie Android.
Dobra, nie zalewa... Le... <laughs> Mi się aż język plącze.
Deadline późno. A, pozdrawiam rodzinkę. No i oczywiście naszych fanów. O, zapomniałem właśnie.
Ja pozdrawiam Tomka, który jutro chyba będzie z nami nocował.
O, właśnie, zapomnieliśmy o jednej rzeczy, Arturze. Zapomnieliśmy podziękować jednej koleżance. Jak wyjeżdżając od nas, co zrobiła? Posprzątała całe mieszkanie, masakra.
Posprzątała.
No.
I nic nie możemy teraz znaleźć. <laughs>
<laughs> Oj tam, oj tam. O, i z pozdrowieniami tutaj nie pokazuj na burdel.
Oj tam.
<laughs> Mieliśmy pokazać.
Oj tam. Trzeci dzień.
Natalia, na, Natalia się na nas złości.
Kto?
Mówię, Natalia się na nas złości.
A.
Osoba, która była odpowiedzialna wcześniej za tutaj za porządek. O właśnie, pilniczka muszę poszukać.
Ja nie mogłem przez cztery dni ręcznika jednego znaleźć.
Nie wiem, jak on to zrobi, ale wytrzymał bez mycia cztery dni, bo nie mogę znaleźć ręcznika.
Jakoś nie czułeś.
Mój pożyczałeś? Ty cwaniaku. To dlatego.
Dobra.
Dobra, to jest pytanie.
Ko- kończymy.
Pozdrawiam.